Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Jerzy Buzek, były premier, europoseł Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry wszystkim słuchaczom Radia Piekary.
Panie premierze, zacznijmy od Unijnego Funduszu Odbudowy Gospodarczej, którym dziś chwalą się premier Mateusz Morawiecki, prezydent Andrzej Duda i niektórzy twierdzą, że niesłusznie się nim chwalą, podkreślając wagę swoich prowadzonych trudnych negocjacji właśnie z Brukselą.
No, ja powiem, że to jest właśnie zasługa Unii Europejskiej, że potrafi reagować na kryzys. Ten fundusz odbudowy to właśnie jest reakcja na to, co się stało w Europie. Zresztą stało się na całym świecie. Koronawirus spowodował załamanie gospodarcze i ten pomysł siedemset pięćdziesiąt miliardów euro to jest niemal tyle, ile co siedem lat oferujemy w unijnym budżecie, a wiadomo, ile mamy z niego pożytku, z tego europejskiego budżetu. I teraz niemal drugie tyle, no siedemset pięćdziesiąt miliardów, nie tysiąc miliardów, to jest naprawdę dużo pieniędzy, ale teraz mamy dodatkowo oprócz unijnego budżetu, a więc naprawdę wielka oferta ze strony Unii Europejskiej. Ja czasami słyszę, że Unia Europejska nam w ogóle nie pomaga, no więc może warto by się z tego wycofać.
No, premier mówił w marcu, krytykował za bezczynność. Premier w marcu krytykował Unię za bezczynność, nie tylko on. To co, podziałało?
No ale w styczniu, w styczniu przecież Unia zorganizowała przetargi na te wszystkie maseczki, respiratory, które są potrzebne do walki z koronawirusem. To właśnie polski rząd się nie zgłosił w styczniu, a Unia już działała w styczniu. No to nie wiem, czy to się Unia spóźniła, czy kto, ktoś inny, ale na pewno jest tak, że Unia Europejska stara się odpowiedzieć na te wszystkie wyzwania, przy czym w sprawach ochrony zdrowia i funduszu na zdrowie to Unia naprawdę ma niewiele do powiedzenia. A dlaczego? Bo państwa członkowskie nie chciały się zgodzić, żeby Unia Europejska była odpowiedzialna między innymi za opiekę zdrowotną. No więc rozliczajmy Unię za to, na co ma wpływ. Miała wpływ na finansowanie gospodarki po to, żeby uratować ją po kryzysie z koronawirusem i to zrobiła. To jest właśnie fundusz Nowa Generacja Unii Europejskiej.
Panie premierze, i to są, to jest kwota zawrotna oczywiście, siedemset pięćdziesiąt miliardów euro, z których około sześćdziesiąt cztery miliardy mogą trafić do Polski. To nie jest sukces negocjacyjny rządu i prezydenta, albo również rządu i prezydenta?
No nie, no nie, już nie, nie licytujmy się, czyj sukces negocjacyjny. Ja powiem, że tak działa Unia i to nie jest żadna nowość, tylko warto to docenić. I to bym radził raczej polskim władzom, żeby widziały, jaką mamy wielką pomoc w Unii. Ja sądzę, że, że rząd polski się o to starał. Nie sądzę, żeby działał na szkodę nas wszystkich. To, to jest niewyobrażalne. A więc zamiast licytować się, czyj to sukces, to cieszmy się, że tak jest, a przede wszystkim, że mamy również dodatkowe pieniądze.
Nikt inny nie ma tak wielkich Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. To jest nieco inna sprawa pomiędzy budżetem.
Za, za moment o tym wspomnimy, tylko wyjaśnijmy jedną rzecz, bo wielu europosłów również z pańskiego środowiska politycznego podkreśla dzisiaj tak z, z przekąsem, z takim poczuciem wyższości, co wy się tu, panie premierze, panie prezydencie, chwalicie negocjacjami, jak, jak przecież to nie wasza zasługa, a, a negocjacje to dopiero ruszą. To, to, to jak to jest w takim razie z tym, z tymi zasługami i, i dzisiaj szczyceniem się tymi pieniędzmi, które może tym strumieniem trafią do Polski również?
No tak, to prawda, że negocjacje dopiero ruszą. Te negocjacje, za które będą odpowiedzialne państwa członkowskie. Na razie to jest pro, propozycja Komisji Europejskiej, a więc to Komisja Europejska położyła na stole taką propozycję oraz Parlamentu Europejskiego, bo Parlament Europejski dyskutuje o tej sprawie od sześciu czy siedmiu tygodni. Sesje plenarne w komisjach, mojej Komisji Przemysłu, Badań i Energii, to jest bardzo ważny moment, bo musimy przemysł uruchomić od nowa. Musimy uruchomić także transport. Mamy wiele przedsięwzięć przed sobą i o tym mówiliśmy, że potrzebny jest taki gigantyczny fundusz w Unii Europejskiej, centralny, bo dzisiaj solidarność od nowa jest słowem na ustach wszystkich, bo widać wyraźnie, że musimy sobie radzić wspólnie, nie poradzimy sobie w pojedynkę. A więc ten fundusz był od dawna jakby oczekiwany w Parlamencie Europejskim. Komisja odpowiedziała na oczekiwania Parlamentu Europejskiego. Teraz będzie czas na negocjacje w ramach międzyrządowych rozmów.
Panie premierze, to zostawiając na moment jeszcze Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, który, jak rozumiem, będzie jednym z filarów tego przedsięwzięcia nazywanego tak, tak górnolotnie Next Generation E U, na co jeszcze te pieniądze miałyby być przeznaczone w praktyce w takim kraju jak Polska? A, a będą to, jak już powiedzieliśmy, miliardy, mają być miliardy euro.
Czy pan mówi w tej chwili o funduszu Next Generation?
Tak, Fundusz Odbudowy Gospodarczej, ten, ten, ten właśnie cały, cały program, zostawiając trochę sprawiedliwą transformację jeszcze na boku.
No, na, na uruchomienie gospodarki we wszystkich właściwie dziedzinach, także na przeciwdziałanie skutkom socjalnym tego, co się stało, bo one są bardzo głębokie, także na opiekę zdrowotną. Ogromne sumy na opiekę zdrowotną. Unia teraz chce niejako no, nadrobić to, czego nie pozwoliły jej wcześniej państwa członkowskie, a teraz jest już pełne przyzwolenie, żeby również z poziomu unijnego dofinansować opiekę zdrowotną w, w ramach całej Unii. Dlaczego to jest ważne? Bo przecież my mamy otwarty rynek, my chcemy podróżować, nie sprawdzamy paszportów na granicach. Widać, jak bardzo od siebie jesteśmy zależni i dlatego również opieka zdrowotna musi wejść w dużym stopniu pod skrzydła Unii i mam nadzieję, że teraz państwa członkowskie już nie będą tak protestować jak dotąd, żeby to była również odpowiedzialność Unii i będziemy mogli Unię za dziesięć czy za pięć lat rozliczać z tego, jak się w tym zakresie spisała. A więc, panie redaktorze, szeroko rozumiana gospodarka, no to by trzeba było dużo wymieniać. Nowe technologie, energetyka, cyfryzacja na ogromną skalę. Taka gospodarka, która służy ludziom, pozwala przezwyciężyć na przykład takie zapóźnienie cyfrowe, które często mamy, to z, z, zwłaszcza nieco starsze pokolenie. Musimy uruchomić tych ludzi, ale musimy przede wszystkim dać szansę młodym ludziom w Unii Europejskiej, po to, żeby widzieli, że ten fundusz, te siedemset pięćdziesiąt miliardów euro dodatkowych, które Unia Europejska jako całość będzie zwracać, to podkreślam, wprawdzie pięćset miliardów to są granty dla beneficjentów, to są granty, ale Unia jako całość będzie ten fundusz przyszłości zwracać. I dlatego on jest nastawiony na nowe pokolenie. I dlatego Europejski Zielony Ład jest jakby kluczem do rozwiązania przyszłych, przyszłego gospodarki i konkurencyjności Unii w następnych dziesięcioleciach. I to jest właśnie propozycja dla młodego pokolenia. To nie jest odbudowa starej unijnej gospodarki czy starych przemysłów. To jest pójście na to, co będzie atrakcyjne za dziesięć, za dwadzieścia lat. I dlatego ten fundusz nazywa się Nowa Generacja Unii Europejskiej. Ja wiem, że górnolotnie, ale dokładnie o to chodzi. My mamy w nowe inwestować. Dlatego również Europejski Zielony Ład w tej chwili jest kluczem do wszystkich inwestycji w Unii Europejskiej.
To trzeba było, panie premierze, kryzysu, epidemii, żeby Unia Europejska odważnie e, pomyślała o swojej przyszłości i przyszłości Next Generation właśnie?
Czyli no, szkoda, że pan redaktor tak sprawę traktuje, bo rok temu powstał pomysł zupełnie bez koronawirusa Europejskiego Zielonego Ładu. Polska wprawdzie miała bardzo sceptyczny stosunek, rząd polski, bo na pewno już nie obywatele, do, do tego pomysłu, ale on powstał rok temu. To nie jest pomysł po koronawirusie. My tylko teraz mówimy, <clears throat> że to, co było zaproponowane przez Unię Europejską rok temu, trafia w dziesiątkę, jeśli chodzi o skutki koronawirusa. Dlaczego? Panie redaktorze, koronawirus to jest kryzys fizyczny. To nie jest to, co mieliśmy dziesięć lat temu, w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziewiątym roku, że pieniędzy zabrakło, ktoś nie miał do siebie zaufania, banki padały, trzeba było je ratować. To nie banki padają, to padają firmy, małe i średnie przedsiębiorstwa, przemysł samochodowy. Realna gospodarka pada, a nie banki. Zupełnie inny kryzys fizyczny. Taki sam kryzys będzie, jeśli nie przeciwdziałamy zmianom klimatycznym. To będzie kryzys polegający na tym, że w jednym miejscu będą susze i brak wody. Dzisiaj odkręcamy kran z wodą i leci woda.
Może tak nie być w przyszłości. Gdzie indziej będą, będą powodzie. Fale morskie będą zalewały nasz brzeg. Przecież dzisiaj jest pomysł, żeby odgrodzić basen Morza Bałtyckiego i Morza Północnego od reszty oceanu, że nas po prostu te fale nie zalewały. I na Bałtyku, i w Holandii, i w Niemczech. A więc to są daleko idące zagrożenia wynikające ze zmian klimatycznych. Tak samo fizyczne zagrożenia, jak fizycznym zagrożeniem jest koronawirus. Teraz już wiemy, czym grozi brak przeciwdziałania skutkom zmiany klimatu. Do dzisiaj dziewięćdziesiąt pięć procent poważnych uczonych mówi jasno, grozi nam naprawdę kataklizm, jeśli nie przeciwdziałamy. I, i to jest właśnie Europejski Zielony Ład, gdzie są również ograniczenie ilości plastiku, gospodarka w obiegu zamkniętym, zupełnie nowy transport, nowe rolnictwo, tak zwane rolnictwo precyzyjne, oparte o cyfryzacji, o, o obserwacje z, nawy, z naszych satelitów europejskich, gdzie należy na przykład stosować pestycydy, jak trzeba nawozić, żeby minimalnie nawozić, żeby nie niszczyć środowiska, żeby zachować bioróżnorodność. Można na ten temat, panie redaktorze, mówić godzinami, ale program unijny powstał rok temu, nie z powodu koronawirusa. Teraz się okazało, że on rzeczywiście jest bardzo ważny, ale tak jak pan powiedział, sercem tego programu okazał się Fundusz Sprawiedliwej Transformacji.
No właśnie, panie premierze, Fundusz Sprawiedliwej Transformacji. Mamy, czy filarem może tego programu, mamy czterdzieści miliardów euro dzisiaj, tak, jeżeli dobrze rozumiem. Jakie pieniądze z tego trafią do Polski i jakie trafią do województwa śląskiego?
osiem miliardów dla Polski, przy czym ja podkreślam, to są dodatkowe pieniądze, nie przesuwane z innych celów Unii Europejskiej. To jest całkiem osobny program na osiem miliardów euro. Ja spodziewam się, że również w następnych wieloletnich budżetach, aż do roku dwa tysiące pięćdziesiątego będą takie pieniądze, bo my na Śląsku, w Zagłębiu szczególnie wiemy wiele, jak sporo trzeba pieniędzy w całym województwie śląskim, żeby przejść z udanie, pomyślnie transformację energetyczną. Te osiem,
osiem miliardów dla Polski, dla województwa śląskiego, ile z tego?
osiem miliardów dla Polski, ponieważ w tej chwili jeszcze jest Zagłębie Konińskie i Wałbrzych, który tę transformację przechodzi od dwudziestu paru lat, no to można liczyć, że na pewno pięćdziesiąt procent. Ja, ja nie chcę tego wyrokować. Ja nie chcę teraz w rozmowie z panem redaktorem odbierać pieniędzy Koninowi czy Wałbrzychowi. Przecież to też jest polska ziemia. Jesteśmy razem w tym samym kraju i chcemy się nawzajem wspierać. Ale na pewno największa część przypadnie województwu śląskiemu, województwu jako takiemu. A więc to są naprawdę ogromne pieniądze. Przy czym, panie redaktorze, to nie są pieniądze ważne tylko dla Śląska czy dla Konina. Nie, dla całej Polski. Dlaczego? Bo my chcemy pomyślnie przejść w transformację energetyczną, A dzisiaj jesteśmy energetycznie bardzo zapóźnieni. Polska ma najdroższe ceny energii elektrycznej w całej Europie.
Panie premierze, czy
Dlaczego? Bo my nie inwestujemy, polski rząd nie inwestuje w transformację polskiej energetyki.
to tak od trzydziestu lat, panie premierze, gdzieś mniej więcej chyba. Eee,
O, panie redaktorze, jak zainwestowaliśmy w reformę górnictwa węgla kamiennego, to nas to uratowało. Uratowaliśmy przemysł węglowy dwadzieścia lat temu na dobre dziesięć dwanaście lat. Potem rzeczywiście nic nie robiono i teraz rzeczywiście jest krach z przemysłem węglowym. To wiemy i to nie wina górników, żeby było jasne. To w żadnym przypadku nie jest wina ciężko pracujących, narażających często życie górników.
czy,
Ale nam się to udało, panie redaktorze. dwadzieścia lat temu przecież mieliśmy kiedyś siedemdziesiąt kopalń na Śląsku, a dzisiaj mamy około dwudziestu. Zlikwidowaliśmy pięćdziesiąt i mamy dzisiaj na, na Śląsku największą w świecie specjalną strefę ekonomiczną, gdzie pracuje w sumie chyba kilkaset tysięcy ludzi, a więc to wszystko, co, co niejako mniej więcej wyszło z pracy w kopalniach, bo kopal-, w kopalniach pracują wysoko wykwalifikowani specjaliści. Warto ich wykorzystać w innych dziedzinach.
panie premierze, czy to górnictwo dzisiaj jest w kolejnym kryzysie, tak już swoją drogą, skoro pan o tym wspomniał. I to podkreślają też związkowcy, to nie są skutki epidemii. Tylko czego właśnie?
Tak, nie są. Zgadza się. W pełni się zgadzam. Epidemia się to zwiększyła jeszcze, dlatego że cały czas kazano zjeżdżać górnikom i kopać węgiel. Tymczasem zapotrzebowanie na węgiel znacznie spadło, bo, no bo siadła produkcja w całym kraju. Mieliśmy mniejsze zużycie węgla, zwłaszcza brunatnego, nie tak bardzo węgla kamiennego, ale te, te zwały, te zapasy bardzo mocno wzrosły i w ten sposób także nie oszczędziliśmy górników i, i to jest rzeczywiście.
I kto za to ponosi odpowiedzialność pańskim zdaniem? Kto, odpo- kto ponosi odpowiedzialność pańskim zdaniem za, to, za tę sytuację?
Przede wszystkim należało absolutnie rozpoznać zagrożenia, które są w pracy górników, jeśli chodzi o możliwość zagrożenia. To dzisiaj już wszyscy mówimy. Przecież w windach górnicy nie mogą się nawzajem unikać, bo stoją jeden koło drugiego. Także w transporcie poziomym są często w niewielkich wagonikach, gdzie podróżują na du- duże odległości. Należało to absolutnie przewidzieć. Można powiedzieć, że spółki węglowe za to są odpowiedzialne. A proszę pamiętać, że spółki węglowe są w stu procentach własnością Skarbu Państwa, czyli za to odpowiada po prostu rząd. Dlaczego tego nie zrobiono? Trudno sobie dzisiaj wyobrazić. Panie redaktorze, to było naprawdę bardzo nawet oburzające i bardzo bolesne, w jaki sposób hejtowano przeciwko górnikom, którzy naprawdę tu są niczemu winni. My dzisiaj włączamy kontakt elektryczny, w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent mamy światło, także my możemy ze sobą rozmawiać, bo jesteśmy na złączach internetowych, które są zasilane prądem elektrycznym. To wszystko się dzieje dzięki temu, że nasi górnicy zjeżdżają pod ziemię i kopią węgiel, ale także w Bełchatowie, także w Turoszowie, w Koninie. To nie tylko śląscy, zagłębiowscy górnicy, ale pamiętajmy o tym, że do nich trzeba wyjść, do ludzi pracujących ciężko w górnictwie. Trzeba wyjść z konkretnym programem. To musi być kompleksowy program. Kom, program opracowany u nas na Śląsku.
Panie premierze, to zanim zapytam o to, czy to jest ta strategia, ta Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, to jest zrównoważony, dobrze opłacony program likwidacji górnictwa na Śląsku?
Ciągle to złe określenie likwidacji, wychodzenie z węgla przez dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, zależy, to będzie.
Stopniowa likwidacja, tak?
Panie, panie kolego, to jest tak. Kończą się zasoby węgla. Dzisiaj kopiemy węgiel na głębokości osiemset dziewięćset metrów. To bardzo drogo. Mamy tąpnięcia, czyli te ruchy pokładów, które są niezwykle groźne. Niemal wszystkie kopalnie na Śląsku i Zagłębiu są dzisiaj zametanizowane, czyli grożą strasznymi skutkami. Odpukajmy, żeby to się nigdy nie wydarzyło, żeby nie było wybuchów. Ale kopanie węgla, wydobywanie w tych warunkach to naprawdę jest heroizm górników, ale oni chcą wiedzieć, jakie będą dla nich miejsca pracy i mają rację. My musimy z tego wychodzić stopniowo, nie za dwa lata, nie za pięć, bo ci, którzy o tym mówią, to nie mają pojęcia, o czym mówią. Tak, to będzie stopniowo dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. Nawet być może znacznie szybciej z węgla brunatnego niż węgla kamiennego, bo produkcja dzisiaj energii elektrycznej z węgla brunatnego jest znacznie droższa niż z kamiennego. I musimy o tym pamiętać, że dzisiaj tak naprawdę Bełchatów i Turoszów są bardziej zagrożone niż nawet śląskie kopalnie.
Panie premierze,
Ale musimy z tego wyjść. Panie redaktorze, nie chcemy się truć smogiem. Nie chcemy mieć ubóstwa energetycznego. Musimy wprowadzać gaz. Dlatego walczyłem o dyrektywę gazową, żeby nam Gazprom nie groził monopolem.
panie premierze,
Dzisiaj to zwalczyliśmy, mamy to, mamy to.
z...
Także Nord Stream dwa jest w bardzo trudnej sytuacji i Gazprom poniósł porażkę. A więc pamiętajmy, że mamy drogę na to, żeby stopniowo wychodzić z węgla bezpiecznie, na przykład gazem y, można zasilać, y, również ciepłownię na, na, na Śląsku, żeby się pozbyć smogu, żeby walczyć z ubóstwem energetycznym.
Panie premierze, spójrzmy na, na, na ten fundusz przez pryzmat jeszcze modelu zarządzania tymi pieniędzmi. Kto będzie za nie odpowiadał? Bo dzisiaj samorządy, organizacje spo, pozarządowe, między innymi ze Śląska, skarżą się, że Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej właściwie żadnego dialogu w tej sprawie z nimi nie prowadzi, a przypominają również, że dostało to ministerstwo grant na opracowanie harmonogramu prac i tak dalej, i tak dalej. Dwa miliony złotych i tymczasem właściwie ciężko powiedzieć o jakiejkolwiek współpracy i dialogu na tych poziomach właśnie samorządowej, pozarządowej i rządowej.
Panie redaktorze, już o tym wspominałem. To jest kluczowa sprawa. Jeśli półtora roku zaproponowałem w Parlamencie Europejskim, w komisji, którą wtedy prowadziłem, taki właśnie Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, przekonałem do tego koleżanki i kolegów z komisji, potem z całego Parlamentu Europejskiego i że on stał się dzisiaj fundamentem właściwie Europejskiego Zielonego Ładu i naszych wielkich programów na następne kilka, kilkanaście lat w Unii Europejskiej, to właśnie dzięki temu, że tłumaczyłem, to trzeba pokazać mieszkańcom regionu, tych regionów najbardziej zagrożonych transformacją, że to jest coś, co oferujemy im, żeby mogli, mogli się czuć bezpiecznie, żeby czuli przyszłość w swoim regionie. I to przeszło, ludzie to zrozumieli, ale to oznacza, że regionalne programy czy lokalne programy transformacji energetycznej, czy transformacji w ogóle musi, muszą sporządzić samorządy, bo to społeczność lokalna, nauka.
Ale one dzisiaj się skarżą, że właściwie z poziomu rządowego nikt z nimi nie rozmawia. Takie są, są również głosy. To jaki, ile do powiedzenia...
Ja od wielu miesięcy, ja od kilku miesięcy próbuję zorganizować taki właśnie i, i ludzie są gotowi. Nauka śląska, przedsiębiorcy, organizacje pozarządowe. Jestem przekonany, że także związki zawodowe chciałyby się to, w to włączyć.
Ale to co, rząd, rząd nie chce tego, tego, tego zorganizować? Rząd nie chce tego słuchać? Ministerstwo Funduszy Polityki Regionalnej?
Taki styl zarządzania dzisiaj, panie redaktorze, że nawet być może będziemy mieli państwowe sklepy, jeśli chodzi o dystrybucję żywności, bo się szykuje dzisiaj upaństwowienie sklepów spożywczych. Panie redaktorze, kiedyś w państwowych sklepach spożywczych był tylko ocet. Ja się boję, żebyśmy nie robili jakiejś powtórki z tego. Podobnie dokładnie z tego, ta, taka sama jest koncepcja tych planów restrukturyzacji Śląska. Władzom centralnym wydaje się, że mogą je same ułożyć i, i niejako przedstawić nam jako mieszkańcom Śląska, Zagłębia, ziemi częstochowskiej czy Podbeskidzia. Nie, my to powinniśmy zrobić sami. Tak jak zrobiliśmy dwadzieścia pięć lat temu, tak jak dwadzieścia lat temu. To wszystko zaczęło się u nas. Te ciężkie próby restrukturyzacji, zresztą zakończone bardzo pomyślnie. Bardzo pomyślnie, bo Śląsk jest dzisiaj inny niż dwadzieścia lat temu. To wszyscy widzimy. To one się zaczęły na Śląsku i były niejako zorganizowane i ułożone na Śląsku. Dbajmy o to, żeby to były śląskie programy, zagłębiowskie, żeby włączyć w to także całe województwo śląskie, bo ziemia,
No tak, tylko że to ostatnie, ostateczne zdanie w tej sprawie ma rząd. W tej i, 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 który, i to jak, w jaki sposób ma odbywać się ten dialog?
no wie pan, musi mieć, no bardzo trudna sprawa, no chociażby nasza rozmowa w tej chwili w Radiu Piekary. Ja myślę, że to też będzie miało swoje znaczenie. Powiedzmy sobie jasno, rząd Powinien i, i musi zatwierdzić w rozmowach międzyrządowych pieniądze dla całej Unii, między innymi na Fundusz Sprawiedliwej Transformacji. Więc ja nie chcę mówić, że rząd nie ma tu nic do powiedzenia, ale po to organizowaliśmy samorządy i po to się te samorządy sprawdzały przez ostatnie trzydzieści lat. Akurat mamy trzydziestolecie samorządu. W dziewięćdziesiątym roku powołaliśmy gminy, potem powiaty i województwa. To się wszystko fantastycznie sprawiło. Panie redaktor, redaktorze, w czasie koronawirusa siedzieliśmy w domu zamknięci przez dziesięć miesięcy. Czy ktoś z nas się martwił o to, kto wywozi śmieci, że są oświetlone ulice, że leci woda w kranie, że ktoś zagospodarowuje ścieki, które codziennie odprowadzamy? Nie, to wszystko robili samorządowcy. Proszę zobaczyć, jaką wielką robotę, także w czasie epidemii, niewidoczną dla nikogo, zrobili samorządowcy. Już nie mówię o wielu innych sprawach, inwestycje, które mamy na każdym kroku. A więc powierzmy dzisiaj również samorządom, śląskim samorządem, zagłębiowskim, z Podbeskidzia ziemi częstochowskiej, żeby przygotowały plan dla województwa śląskiego restrukturyzacji.
Może panie, panie premierze, kto powinien, kto powinien za, jakby spiąć to wszystko razem?
No, apelujmy o to.
Może marszałek województwa w takiej sytuacji?
Na pewno marszałek województwa. I marszałek województwa miał, już powiem, marszałek województwa miał sygnały, bo robimy to od ładnych paru miesięcy, że są przedsiębiorcy gotowi, nauka jest gotowa, że są gotowe organizacje pozarządowe, na pewno związki zawodowe.
A jest, widzi pan jakiś zamiar?
Ja chciałem panu redaktorowi powiedzieć, że jestem sprawozdawcą Funduszu Sprawiedliwej Transformacji w Parlamencie Europejskim i miałem bardzo dobre, merytoryczne wsparcie i odpowiedni list w tej sprawie od przewodniczącego Śląskiej Solidarności, pana Kolorza. I mogę mu teraz na antenie podziękować, bo ja wykorzystałem uwagi, które tam zawarł. One między innymi dotyczyły władz lokalnych i regionalnych, które będą miały dzisiaj w przyszłości także mniejsze wpływy ze względu na to, że będziemy reorganizować i stopniowo wychodzić z górnictwa. To wszystko było założone przez i, i, i zauważone przez szefa Solidarności. Oczywiście były również inne uwagi, nie chcę o wszystkich mówić, ale o tym także wspomniał.
Panie premierze, ale to mówi pan, mówi pan, że cała ta sfera w regionie była gotowa, ale to czego zabrakło, że, że, że nie udało się tego spiąć z poziomu marszałka na przykład?
No, <laughs> pan marszałek jest na pewno w jakiś sposób politycznie zależy, zależny od polskiego rządu i od partii rządzącej. Proszę o to zapytać pana marszałka, proszę o to zapytać przedstawicieli władzy centralnej. Bardzo proszę. Ja nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć.
Panie premierze, to na koniec ostatnie pytanie. Kto wygra prezydenckie wybory, kiedy one się w końcu odbędą? Miejmy nadzieję.
Panie redaktorze, no nie, nie, nie bawmy się w taką futurologię. Na pewno jestem przekonany, że władza wymaga daleko idącego odświeżenia, nowego powiewu.
Bo trochę męczące jest to, co wydarzyło się w ostatnich miesiącach, chociażby na kanwie wyborów, sposób ich przygotowania przez rządzących i zamieszania, które były na tym tle. Jesteśmy tym wszyscy bardzo zmęczeni i mam nadzieję, że to ulegnie zmianie już za parę tygodni.
Jerzy Buzek, były premier, europoseł Platformy Obywatelskiej, był z nami na łączach wideo. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Miłego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia.
Pozdrawiam, pozdrawiam. Do widzenia.